Witam Was bardzo ciepło. Już za chwileczkę, już za momencik będziemy mieli październik, słotne, wietrzne, zimne i takie strasznie ponure dni. Czy w Waszym sercu jeszcze tli się lato? A jeśli nie, jeśli właśnie tak z każdym słabszym promieniem słońca czujecie, że tej energii życiowej, tej radości życia jest coraz mniej i mniej i smutek jakiś zaczyna gościć na waszej twarzy, tak naprawdę nie wiadomo dlaczego, to znak. To znak do tego, żeby zabrać się za to, co ten uśmiech, tą radość w sercu właśnie przywróci. Powiecie, no tak, łatwo powiedzieć, no ale trudniej zrobić. I za co się wziąć? Za co? Każdy z Was wie za co. Wiecie, bardzo dobrze wiecie, co chcecie robić i co właśnie powoduje ten wielki uśmiech, ten wielki banan na waszej twarzy. To pracę, to dzieło, to coś. Każdy z nas lubi robić coś. I właśnie ten październikowy, smutaśny czas niech będzie takim wyzwaniem. Ode mnie stawiam Wam właśnie takie wyzwanie, żebyście zrobili to, co lubicie robić najbardziej. Lubicie wyszywać? Wyszywajcie. Lubicie robić kompoty? Róbcie. Lubicie robić nic? Proszę bardzo. Napiszcie, napiszcie mi w komentarzach, cóż to takiego jest, co sprawia Wam niesamowitą radość. Może są to takie dość niespotykane zajęcia. Może tak naprawdę jeszcze zwlekaliście z czymś długo, czego nie chcieliście podjąć, albo wydawało Wam się, że to jest takie infantylne, żeby rysować kredkami, albo żeby pisać krótkie wiersze, no albo żeby, nie wiem, dłubać w plastelinie. Hmm. Każdy z nas ma właśnie to coś, co powoduje wewnętrzną radość. Wtedy, wtedy tak naprawdę jesteśmy sobą. Piszcie, piszcie mi proszę bardzo w komentarzach, cóż to takiego jest.
No dobra, ale miał być horoskop na październik. No to zaczynajmy. Niech będzie właśnie ta główna energia, taką, która nas podbije do góry, do tej radości życiowej, do tego wewnętrznego szczęścia. Dosyć już mamy tych smutaśnych, em, zaszybowych widoczków. Okej, zobaczmy. Energia października, główna energia, która wzniesie nas tak do góry, jeszcze więcej. Niech będzie to nie pięć, ale piętnaście co najmniej centymetrów. I powiem Wam, że energia, jakie my tu wysz-, jakie karty mi tu wyszły, ym, co położyłam na stole, to naprawdę aż mnie, słuchajcie, zaskoczyło. Bo to jest olbrzymia, olbrzymia, słuchajcie, niesamowicie wielka metamorfoza. Powiecie, że nie ma karty śmierci. No nie ma, ale jest metamorfoza, bo z takiej niuni, e, którą tak naprawdę można sobie urobić, którą można wziąć na emocje, pożądania, e, którą można wziąć na ciepłe słówka, na seks, e, i w ogóle na taką ciepłotę ciała, e, to ta niunia przeradza się w istotę, która rozumie, co się wokół niej dzieje. Rozumie, jakie ma wielkie narzędzia w ręku, dotychczas głęboko schowane. A tak naprawdę ma jedno olbrzymie narzędzie, to jej głowa, jej wiedza, jej intuicja, która to, która to może rozświetlić najgłębsze zakamarki ciemności, zarazem ciemności duszy, ciemności sytuacji, ciemności powiązań, ale też, słuchajcie, może być dla siebie wle-, wreszcie tą latarenką, która jest nam każdemu, jest nam każdemu potrzebna. I ten październik właśnie będzie takim czasem, kiedy te latarenki w głowie zaczną nam się zapalać. Jedna po drugiej, coraz więcej, coraz mocniejsza rzesza ludzi, którzy wiedzą, którzy rozumieją i którzy nie zlękną się pohukiwań, powrzaskiwań i takich urabiań.
Słuchajcie, pięknie. Zabieram karty, jestem zakochana w tej talii. No i lecimy do poszczególnych znaków zodiaku, bo przecież każdy chciałby zobaczyć, co tam szczegółowo w jego październiku będzie słychać. A póki co, póki co dzięki, że jesteście, dzięki, że teraz nawet mnie słuchacie, że subskrybujecie, a jeśli nie, to bardzo proszę, zróbcie. Naciśnijcie sobie ten dzwoneczek, a jeśli Wam się film spodoba lub filmy, postawcie mi kawę. Z chęcią tą wirtualną kawę z Wami wypiję i nie zapomnę o tym wspomnieć. Okej, ale póki co lecimy. Witam Was, drogie ryby. Zobaczmy, z jaką energią wchodzicie w ten październik. Oj, chce Wam się wielkiej decyzyjności, chce Wam się być panem swojego własnego życia, swojego własnego imperium. To trochę tak, jakbyście odzyskiwali sterowność nad właśnie tym swoim kołem życia, nad umiejętnością kierowania życiem tam, gdzie ono według Was powinno Was zaprowadzić. No pięknie. Jak się to będzie rozwijało? Wy wiecie, czego nie chcecie. To już jest naprawdę, słuchajcie, wielki, wielki plus. Nie chcie, nie chcecie tych rozrywań szat, nie chcecie tych pożegnań, nie chcecie, żeby ktoś kopniakiem wyrzucał was ze swojego życia, bezpardonowo mówiąc, jaki jesteś albo jesteś do bani, czy też kompletnie do niczego. Wy wiecie, kim jesteście, jakie macie umiejętności, jakie macie zasady i chociażby się waliło i paliło, to właśnie chcecie iść do przodu. To jest trochę, słuchajcie, tak, jakbyście dostali od życia na tyle dużo kopniaków, że ta wasza dupa zrobiła się naprawdę już na tyle twarda, że na jakieś tam miękkie połajanki w ogóle nie działa. Wiecie swoje i postanawiacie właśnie z tej swojej wolnej woli w tym miesiącu skorzystać. Okej. Na co to wykorzystacie, tą wolną waszą wolę? Na sielankę po prostu, słuchajcie, uczuciową, bo jest ktoś koło ciebie, kto ma być twoim takim uczuciowym zapleczem. Jest ktoś, w, w kogo towarzystwie czujesz się naprawdę rewelacyjnie. I jest coś, to uczucie, które was łączy. Możliwe, że twojego uczucia jest jakby więcej. Nie wiem czemu tak mi się wydaje, ale coś mi się wydaje właśnie, że próbujesz, próbujesz tego swojego partnera tą swoją miłością wręcz upić. Miłość przed różnymi tutaj nazwami, postaciami, tym przychylaniem nieba chcesz dla niego uczynić słodką, uczynić taką, która spowoduje, że przy tobie będzie mu po prostu posytość aż po kokardę. Możesz mieć tutaj i pomysłów mnóstwo, i możliwości. W każdym bądź razie osoba, która spija ten twój nektar e, słodkości, jest e, zadowolona, jest taka ukontentowana i wcale, i wcale przez to nie zamierza ruszyć się z tego twojego podwórka. No pięknie. A w takim razie, skoro życie uczuciowe tak cudownie rozkwita, może na jakimś innym polu należałoby zauważyć, co się dzieje. Tutaj fajnie by było dać szansę, czy to swoim starym znajomym, czy to rodzinie, czy to osobom, które od dłuższego czasu już z tobą są, może twoi przyjaciele i właśnie tacy od przedszkola, koleżanki i koledzy, nazwijmy to tak. Może właśnie z nimi można by rozkręcić pomysł na jakieś dalekosiężne inspiracje, ale też na takie zwykłe pogaduchy, które powodują większą harmonię, i to uczuciową, i to intuicyjną, i to taką po prostu duchową. Czyli warto, warto zwrócić się do swoich starych, wypróbowanych kontaktów towarzyskich. Tak jak mówię, mogą być to znajomi wręcz z przedszkola, albo też, albo też rodzina, z której dotychczas jakoś może trochę mniej czasu się poświęcało. Okej, i, i co tam dalej jeszcze powinniście wiedzieć? Nie zapominaj w tym ferworze, który może towarzyszyć Twojemu zaangażowaniu w pracy, że również, że również w Tobie tkwią takie marzenia, pragnienia o kimś, kto koło Ciebie się zakręci. To trochę tak wygląda, nie wiem jak to Wam powiedzieć. Chodzi o to, że to nie tylko Ty musisz ten kielich miłości nieść do człowieka i być dla niego taką otwartą, miłującą, z tym sercem na dłoni, ale jeszcze, jeszcze fajnie by było z tej drugiej strony poczuć, że ktoś o ciebie dba, że ktoś właśnie w tobie wzbudza e, taką chęć życia, e, kto chciałby nie tylko spijać z twoich ust, ale również pociągnąć cię za sobą, czy to do swojej, do swojego pomysłu, czy też po prostu za sobą, żeby poczuć się taką osobą uniesioną, nie tylko sercem, ale również, również ciałem. Także nie zapomnijcie o tych swoich pożądaniach, takich głębokich, które właśnie dotyczą tej drugiej strony, tej osoby, która ma być Twoim dopełnieniem. Bo spijanie z dzióbków to swoje, a czyny to już całkiem coś innego. Okej, super. No i teraz na koniec, myślę, że wystarczy tego czytania. Rada. Rada na październik dla Was.
Powolutku. Po prostu. Słuchajcie, nie spinajcie dupska, że musicie osiągnąć jakieś wysokie cele właśnie w tym miesiącu, że musicie zrobić wszystko, żeby przeskoczyć ze stołka na stołek, czy wręcz przeciwnie, na wyższy stołek. A teraz może na tym stołku w ogóle nie jesteście. Takie mocne spinanie się na wyznaczony cel czasami powoduje, że człowiek wręcz się cofa, że no mówią, nie chciej tak mocno, bo ci się to po prostu nie uda. Odpuść. Odpuść czasami właśnie to budowanie swojego wielkiego imperium i pomyśl, że życzenie do wszechświata już zostało posłane. Teraz, teraz tylko zostaje cierpliwość do tego, żeby ten wszechświat mógł na to twoje marzenie po prostu odpowiedzieć. Nie musisz sprawdzać non-stop tej przysłowiowej skrzynki na listy, czy wszechświat do ciebie już napisał, czy decyzja została podjęta i z jakim skutkiem. Rób swoje, ale nic nie na siłę. Nie poganiaj, nie spinaj wszystkiego, ale również nie spinaj tak mocno siebie. Wyluzuj. Czasami, czasami tak trzeba. I to jest dobry miesiąc na to, żeby oprócz kreowania swojego życia przestać tak mocno górować te swoje słupki osiągnięć. No i tyle. Słuchajcie, pięknego miesiąca Wam życzę. No i co? Do następnego.